GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty z mną CameraBoy, witaj.
Siemano, siemano. Witam serdecznie.
Jak się czujesz po ostrym panelu z Natanem? Wasze starcia są już określone miarą legendarnych. Nie lubicie się, przerzucacie się jakimiś tam dowodami, niedowodami, oskarżeniami. Jak to wygląda?
Znaczy no sprawa wygląda, stary, tak, że generalnie Natan to, co mówi w internecie, to jest pomawianie, on nie ma w ogóle dowodów na to, nie?
Szok.
Szok, niedowierzanie, w ogóle odkąd Natan mówi prawdę. Natomiast to, co jest u mnie, to, co ja mam tutaj w tym telefonie, to jest prawda, to są dowody.
To jest szczera, to jest prawda! Prawda w 100%, okej, dobra.
Tak, więc jak...
To już, ja to też słyszałem wiele razy już, wiesz? Że ktoś mówi, że ktoś nie ma dowodu, to że...
Rozumiem, rozumiem. Ja ci powiem tak, bo to jest pierwszy wywiad. Dostałem cynk Konfederacji, nie jakiś udawany, co mówi Natan Marcoń. Ja dostałem prawdziwy cynk Konfederacji jeszcze przed konferencją, żeby jednak tego nie poruszać. Uszanowałem ich zdanie, uszanowałem ich jakby tutaj...
Czego nie poruszać?
Tego, co ja mam. Ja ci, no, okej, rozumiem, że dążysz do tego, że chcesz, żebym to pokazał.
No... Jaki...
A chcesz zobaczyć całość, czy tylko może fragment?
A ile trwa całość?
Nie, ja ci pokażę fragment tylko jeden.
Ale o co chodzi, powiedz jeszcze widzom, żebyśmy wszyscy wiedzieli, o co chodzi.
No słuchajcie, no kurde, o co chodzi?
No to tutaj prześlesz mi to potem, tak?
No...
I będę mógł to pokazać, dobra.
Tak.
Ale mów, opowiadaj w międzyczasie, to się będzie gdzieś tam wyświetlało, ale w międzyczasie opowiadaj, o co chodzi.
Dokładnie. Słuchajcie, generalnie sprawa wygląda tak, że... <laughs> Dobra, możemy wrócić do tematu. <clears throat> Dobra, sprawa wygląda tak. On mnie pomówił o to, że jestem jakimś tam PDF-em i tak dalej, że jakieś tam nieletnie na OnlyFansa próbowałem wplątać.
Okej. Okej.
Każdy normalny wie, że żeby mieć takie konto, trzeba być osobą pełnoletnią. Natomiast uważam, że Natan Marcoń jest osobą, która ona byłaby najbliższa do molestowania kobiet i dziewczynek. I teraz pokażę ci ten materiał.
O, to jest, wiesz, grube to, co mówisz, nie? Bardzo grube.
Ja wiem, ja rozumiem. Generalnie sprawa wygląda tak.
Mam nadzieję, że pokażesz coś mocnego, nie?
Natan kiedyś prowadził kanał o nazwie Rakowski.
Tak, to prawda.
Dokładnie. I on już wtedy miał takie dziwne zachowania w stosunku do dziewczynek. I kiedyś dziewczynki odpowiedziały mu na pewien komentarz. I te dziewczynki nazwały go tym PDF-em. Ja ci pokażę ten materiał, go potem pokażesz, tylko że jest głośno. To jest materiał, zaraz będą dziewczyny, ale ja ci go pokażę tutaj i możesz go pokazać ten.
Dlaczego nie pokazuję twarzy? Ja nie powiem tego wprost.
Musiałbyś posłuchać, co tu mówi Natan, nie? Wiesz, a, no dobra, no.
To weź to puszczaj, to będziemy...
Pokazać, dlaczego nie pokazuję twarzy. Ja nie... Po prostu się boję, wiecie, o co chodzi. Średni wiek moich widzów wtedy, kiedy nagrywałem komentary, był taki. Taki był średni wiek moich widzów, którzy mnie oglądali.
On tu opowiada, że ma takie małe dziecko jako content, nie?
Tak mniej więcej wyglądali oni. Dziewczynki takie, które mnie oglądały. Barakowski, fajny chłop, pewnie lubisz seks. Takie malutkie tutaj macie dziewczynki, takie malutkie, maciupkie. Ja Dzieciaczki takie, wiecie, dziewczynki typowe.
Okej.
On tutaj opowiada o tym, że niby dzieci gadały, że pewnie lubisz seks, Natan, jaki ty masz fajny głos, pewnie lubisz seks.
To mówię właśnie treść.
Dziewczynki, co miały, słuchajcie, po 9-12 lat.
Ale one do niego to mówiły, tak?
Że nie, tak, on się tym podnieca, stary, on się tym podnieca.
Okej, okej.
I słuchaj, i patrz na to. Czekaj. Słuchaj.
Ogólnie to <laughs> chciałam w tym filmiku odpowiedzieć na komentarz użytkownika Rakowski czy coś takiego.
Ty wyżej?
Napisał taki komentarz, czy będziesz moją dziewczyną, a później go zedytował, nie wiem, o co chodzi. Ja mam takie pytanie w ogóle, co ty nienormalny jesteś? Co się pedofil nazywa? Ja mam 13 lat dopiero, halo.
Fajny głos, pewnie lubisz seks. Takie malutkie tutaj macie dziewczynki, takie malutkie, malutkie.
Rakowski, jesteś pedofil, nie wiem. Niefajny jesteś.
Pewnie lubisz seks. Takie malutkie tutaj macie dziewczynki.
No, wyciąłem słowo, wiesz, które słowo wyciąłem. I teraz tak, w skrócie, były dziewczynki, które odpowiedziały na komentarz, on się zapytał, czy będziesz moją dziewczyną. Wiek dziewczynki 12-13 lat, czy będziesz moją dziewczyną? I one mu odpowiedziały, co ty, głupi jesteś? Pedofilem jesteś? Wiesz, te dziewczynki, nie? I tak dalej. I on bazował swój content na dziewczynkach, które miały 8-9 lat, a powiedział, no 12 lat to jest już dobry wiek. Tak powiedział. I to też ci podeślę materiały, żebyś mógł wrzucić, nie? Bo bym musiał ci tu pokazać, jest strasznie głośno i ciężko, wiesz. Ja ci podeślę materiały, będziesz mógł wrzucić, nie? To oczywiście nie jest wszystko.
Wiesz co, nie wiem, czy to chcę wrzucać na taki wywiad, nie? Bo to jest jednak poważne.
A, widzisz, bo to jest poważne, stary. To jest poważne.
Nie, bo to jest poważne i wiesz, nie, ja bym musiał to, chodzi o to, że tutaj nie słychać. Musiałbym to wszystko przesłuchać, żeby to umieścić w tym wywiadzie.
No nie słychać. Okej. No.
Może, jeśli masz ochotę, nie wiem, jak to rozwiązać.
Ale możesz potwierdzić, no, możesz, nie wiem, to teraz będziesz to wykorzystywał, czy nie?
Ja też wiem, chodzi mi tak, znaczy tak, to puścimy.
To były dziewczynki, które tam faktycznie gadały.
Ja też, tylko chodzi też o wiarygodność tego, żeby to sprawdzić. To też nie jest tak, że ja to teraz ci potwierdzę w tym momencie, bo też tutaj ciężko było to wysłuchać. No jeśli to jest prawda, no to jest grubo, nie?
No rozumiem. No jest.
Tylko pytanie, co zamierzasz z tym dalej zrobić, nie?
No wrzucimy po prostu to do internetu. Co mamy z tym zrobić?
Dobra, jakbyś spiął klamrą to, co ty słyszałeś w tych materiałach, to co byś chciał powiedzieć o Natanie na przykład?
On, no. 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 Przykro mi jest, że on obraża kobiety, obraża moją narzeczoną, wymysły jakieś, że niby goła cipa i tak dalej, i tak dalej. Kurwa, ludzie, nie ma takiej sytuacji, tam nie ma pornografii, nie ma, kurwa, takiego, co on myśli, co on mówi ludziom, że niby jest, rozumiesz? Każdy ma prawo sobie wejść, wykupić i zobaczyć. My nawet nie działamy w ten sposób, bo każdy o tym wie, że to jest jakby nasza wspólna decyzja, prawda? Ale finalną, no jak to brzmi, ale finalną, ostateczną decyzję w zarobkach, w tym, co się dzieje na OnlyFansie, ma Nikola.
Jak to brzmi?
Ja nie mogę jej powiedzieć, słuchaj, wrzuć to czy tamto, no bo to jest jej konto, ona decyduje o tym, nie? Ja nie jestem złym człowiekiem. A Natan dał taką narrację, która po prostu, no jest ciężką narracją. I ludzie tego jeszcze nie zrozumieją, nie? Też dzieje się dużo. Podeślę ci te materiały, słuchaj, to jest gruby, to jest zarzut.
No.
Natomiast uważam, że powinno to ujrzeć światło dzienne, nie? I to nie jest wszystko, to nie jest wszystko, nie?
No co tam jeszcze jest?
No jest na przykład, no kurde, to też bym ciągnął.
Ale dobrze, to jeszcze powiedz, żebyśmy to tak w klamrę spieli. O czym to świadczy, te materiały?
Świadczy o tym, że uważam, że Natan Marcoń ma zaburzenia psychiczne i to on, nie ja, nie Boxdel, którego pomawia o pedofilię, to on byłby skłonny jako pierwszy rzucić się na dziewczynki i molestować się, stary. Ja wiem, że to są mocne słowa.
No, to są bardzo mocne słowa.
To są mocne słowa, ale ja mam na to dowody, to co on mówi.
Ja bym też...
Rakowski! Rakowski, co ty odpierdalałeś na tym kanale? Jak ty, kurwa, dziewczynki straszyłeś i kurwa dziewczynki, mówiłeś dziewczynkom, że one potem, rozumiesz, że dzieci nagrywały materiały, które broniły innych dzieci, że jak ty możesz tak obrażać? Rozumiesz, takie mam materiały ja, też ci mogę podesłać, nie?
Znaczy wiesz, też miejsce na ściance nie jest, znaczy wywiad na ściance nie jest miejscem, w którym takie tematy się wyjaśnia do...
Możesz to wrzucić. Bo to jest trudny temat.
Wyjaśnia.
Ja?
No czekaj, bo jeszcze wywiad mamy, pasta, czekaj. Jeszcze wywiad mamy, wiesz?
No to jest gruby temat. Poczekaj, ja powiem tak, to jest gruby temat, słuchajcie, może masz rację, że może nie powinniśmy tego poruszać.
To nie chodzi o poruszanie, bo to już zostało publicznie powiedziane podczas panelu. Tylko chodzi mi o to, że tutaj nie będziemy rozstrzygać, czy niech każdy widz sobie, jak zobaczy te materiały, bo tu jest chaos, tu jest chaotycznie, to miejsce na ściance to nie jest...
Aha, tak. Tak. Jest chaos, tak.
Czy wywiad jest do tego miejsca, ale nie na ściance, gdzie jest chaos, gdzie tutaj się biją i wyzywają.
Chodzi o to, że stary, ja nie mam dla takiej litości, jeżeli chodzi o słowa. Chcę, to niech mnie pozywa, tylko ja mam materiały na to, a on nie ma żadnych materiałów. To wszystko jest kłamstwo. Tak samo jak to, że niby nieletnie. Była jedna dziewczyna, co miała 17 lat, odezwała się do Nikoli, napisała także do mnie, że chce konto na... To jej napisałem, skończysz 18 lat, to się odezwij. Nie chciałem mieć styczności z nieletnią, a Kaniowski też... Ale ty, ale to musiałeś z nią pisać, jak miała 17 lat. To jest jedna wiadomość tylko i też mam screena, rozumiesz?
Ale ty to tak jeszcze żeby zahaczyć o temat właśnie tamtej platformy i ciebie, ty masz luz z tym, tak, że twoja dziewczyna jakby takie rzeczy robi, tak?
To jest mega publiczne. No. Tak, no bo ja jakby, wiesz, ja jestem jej fotografem, stary. Ona nie chodzi, wiesz, do innych fotografów, nie robi sobie zdjęcia. Ja jej robię zdjęcia, ona potem te zdjęcia, słuchaj, wybiera, mówi tak, to jest za mocne, nie? I ona wrzuca sobie na OnlyFansa. Tak to wygląda.
No spoko, no jakby...
Ona ma ostateczne zdanie w tym, nie?
Ja nie jestem od oceniania, od oceniania są nasi kochani widzowie, nie?
Każdy ma własne zdanie, nie? No, każdy ma własne zdanie. Wiem, że to jest mocny wywiad, bo dużo mocnych słów poszło, ale tak jak mówię, ja nie mam litości, nie?
Dobra.
Za to wszystko.
Dzięki wielkie. Dzięki.
Dzięki bardzo, trzymaj.
GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.